Zapraszamy na program Ola Polonia. Polacy w Brazylii i Ameryce Południowej. W dzisiejszym odcinku lekcje języka polskiego w Papanduwie. 15 lat na brazylijskiej ziemi. Król pierogów w Kurytybie. Polski portal w Araukarii. Joanna Reszczyńska przyjechała do Brazylii we wrześniu i jest pierwszą nauczycielką z Polski nauczającą języka ojczystego.
Zostałam tutaj wysłana jako nauczyciel kierowany do pracy za granicą, nauczyciel języka polskiego, przez Ośrodek Rozwoju Polskiej Edukacji za Granicą. Natomiast do Brazylii nigdy taki nauczyciel nie był kierowany. Ja jestem pierwszą osobą, która realizuje taką misję właśnie na południu Brazylii. W Brazylii znajduje się bardzo, bardzo liczna Polonia. To jest około 2 milionów Brazylijczyków, którzy mają polskie pochodzenie. Jak bardzo są spragnieni osoby z Polski, osoby, która przyjedzie do nich, będzie ich uczyć języka polskiego i oni będą mogli obcować z tym współczesnym językiem polskim. To też jest bardzo istotne.
Nauka polskiego w Papanduwie to pionierski projekt. W lekcjach uczestniczą dorośli mieszkańcy z tego regionu Brazylii. Wielu z tych uczniów nie miało do tej pory możliwości takiej nauki.
Ja rozmawiam się po polsku, bo mój tata, mama i dziadki, pradziadki, wszystko ino się rozmawiali po polsku. I dobrze się uczę i lubię się rozmawiać po polsku, bo moje wszystka rodzina jest z Polski.
Sukienka. Sukienka. Bluza. Bluza. Sweter. Sweter. Aha. Płaszcz. Płaszcz.
Ja chodzę w polskiej szkoły, bo chcę się nauczyć, bo zapomniałem, jak byłam mała, gadałam po polsku i zapomniałam.
A jaki to jest kolor?
Czerwony.
Czerwony, dobrze. Estela, jaki to jest kolor?
Mój prapradziadek veio da Polônia. Uczę się jeden miesiąc. Chcę się uczyć.
Interesuję się polskiego i uczę się nowego, como é que é? Língua? Języka. Języka.
Czarna torebka. Torebka Oni posługują się jeszcze językiem często z końca XIX, z początków XX wieku. Mówi, czyli ludzie młodzi albo ludzie w średnim wieku mówią po polsku słabo. Odblokowujemy tę znajomość języka polskiego, która gdzieś tam tkwi. Dorośli uczniowie, którzy teraz uczą się języka polskiego, są w wieku różnym. Najmłodsza uczennica ma 17 lat, a najstarszy uczeń, pan Albino, ma lat 83.
Dużo ludzi chcą się rozmawiać, ale nie wiedzą, jeszcze nie wiedzą, że tutaj jest szkoła. Się nauczyć lepiej, bo ja lubię mocno dużo gadać po polsku, ale nie mam z kim.
Jaki? Inteligentny, umiejętny, duży, duży, dobrze, duży. Starsi uczniowie znają język polski, posługują się nim, przychodzą na lekcje nie tyle nauczyć się tego języka, ale po to, by mieć szansę porozmawiać, odświeżyć zapomniane słowa, zapomniane zwroty, zapomniane zdania. Zdumiewające jest, jak żywa w ich umysłach, w ich sercach jest taka właśnie tęsknota za Polską, za kulturą polską, taki sentyment do wszystkiego, co jest związane z Polską. Mimo iż przecież oni są Brazylijczykami, jak są szczęśliwi, że mogą przychodzić na lekcje. To jest właśnie też istotne tutaj, że pracuje się z ludźmi, którzy bardzo, bardzo, bardzo chcą się uczyć. I że to, co wykonuję każdego dnia i na każdej lekcji, czuję, że ta praca ma wielki, wielki sens, a to jest istotne. Kto, tak jak ja, nosi sandały?
Historię tego wyjątkowego miejsca zna Anibal Adao Wiliński, wnuk polskiego emigranta, który do Brazylii przyjechał prawie 130 lat temu, w 1891 roku. Anibal urodził się w mieście Santa Catarina, ale mieszka w Araukarii i pasjonuje się historią polskich przodków.
Tu początek, gdzie pierwsi emigranci w 1876 roku przyjechali do Araukarii i mieli najróżniejsze trudności, bo tu był las, nie było drogi, nie było szkoły, nie było niczego. Rząd, który im dał tę szansę tu przyjechać, dał im tam parę narzędzi i parę nasion, ale to było za mało i oni tu bardzo cierpieli.
Araukaria to znana na świecie odmiana sosny, potężnego drzewa o równo rozłożonych gałęziach, wiecznie zielonego. Araukarie są w Brazylii pod ochroną. Rosną na południu, szczególnie w stanie Parana i stanie Santa Catarina. Taką samą nazwę nosi miejscowość, do której trafili pierwsi polscy koloniści. Na głównej drodze w Araukarii prowadzącej do Kurytyby stoi wielki portal zbudowany na cześć Polski i pierwszych polskich osadników na tym terenie.
To jest brama, która pokazuje trochę też architektury tych pierwszych emigrantów. Są znaki góralskie, są znaki tych wycinanków i to wszystko jest takie pamiątka tych pierwszych budowań tych emigrantów, co tu przyjechali. Bo tu w Brazylii jest bardzo taki zwyczaj. Niemcy mają w miastach, gdzie były też duże osady imigrantów, Włoscy też mają takie bramy i Polacy też, gdzie jest większość ich, też tak mają takie bramy i ludzie lubią to, nie mamy problemu. Kiedy Jan Paweł II został papieżem, ta polskość była trochę jakoś już cicha tam w jakimś kąciku, ale potem się dużo odnowiła tu dla nas w Brazylii. I myślę, że ja też jestem w tym momencie, który to wszystko pomogło, żebym tak jeszcze wrócił znowu do tych korzeni.
Grzegorz Mielec mieszka w São Paulo od 2005 roku. Polacy mogą go pamiętać jako gwiazdę telewizyjnego show. W Brazylii zajął się zawodowo szeroko pojętym promowaniem Polski i jej kultury. Pandemia koronawirusa pokrzyżowała jednak wszystkie plany. Do emigracji Grzegorza skłoniła przede wszystkim pogoda, czyli słynny łagodny klimat południa. Uwielbia słońce i beztroskie życie Ameryki Południowej.
Niestety ze względu na sytuację, jaka jest w tej chwili na świecie, tak zwaną pandemię, działalność Domu Kultury Polskiego jest zawieszona, bo nie odbywają się żadne koncerty, nie odbywają się żadne zgromadzenia, że tak powiem. I niestety ten rok, pomimo tego, że tak się fajnie zapowiadał właśnie koncertami i różnymi wydarzeniami, wszystko się zmieniło.
Próxima estação, next station, Brigadeiro.
São Paulo to jest największe miasto w Brazylii. Językiem urzędowym jest portugalski. Jest to wersja portugalskiego, bo w Portugalii on jest troszeczkę inny, jeśli chodzi o to, jak się go słyszy, nie? Bo to jest ten sam język, ale tu się mówi po portugalsku. Pracuję z kulturą polską, pokazuję Polskę w Brazylii, koncerty, wystawy, kino, teatr, dużo fajnych projektów. Pomimo tego, że jestem na drugim końcu świata, tak daleko od Polski, od Europy, ale zupełnie blisko Polski. Mam sporo znajomych Polaków tutaj, mamy tutaj zespół taneczny polski Habrimaki, który prężnie działa od kilku ładnych lat. Mamy kapelanię polską, gdzie msza jest też po polsku, więc można sobie ten polski zawsze <laughs> przypominać i odświeżać i uczyć. São Paulo może to nie jest tak wielka Polonia jak na południu Brazylii, gdzie tam jest kilka milionów osób pochodzenia polskiego, ale jest tutaj na pewno kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt tysięcy osób polskiego pochodzenia. Jest trochę takiej nowej Polonii, są takie mieszane małżeństwa z Anglii na przykład, mąż czy żona Brazylijczyk, Brazylijka. Przyjeżdżają tutaj, jest nas taka grupa. I São Paulo też mi się zdaje jest takim miastem, wiadomo, że innym, ale trochę podobnym do miasta w Europie latem. Nie jest za gorąco, nie jest za zimno, ludzie, że tak powiem, myślą i żyją może trochę podobnie, jak to się żyje w Europie. W Brazylii się je dużo ryżu. <laughs> Miejsce ziemniaków na talerzu to ryż. <laughs> Je się bardzo dużo mięsa. Ja myślałem, że to jest taki gorący, tropikalny kraj, więc są tylko owoce i jakieś takie lekkie rzeczy, ale na pewno polecam naturę. Plaże, lasy, rzeki, wodospady, jeziora, bo to jest na pewno mocna strona Brazylii i to warto korzystać. I miejmy nadzieję, że jak się skończy wszystkie te ograniczenia naszych teraźniejszych czasów, to zapraszam do Brazylii.
Eu comia mais na... Porque essa praça
Ja i moja rodzina uwielbiamy pierogi. Najbardziej smakują mi te z kiełbasą i cebulą.
Que é mais perto da minha casa.
Brazylijczycy mają swoje coxinha de galinha, ale wolą polskie pierogi. A wszystko za sprawą Polaka. Tadeusz Kawalec przyjechał do Brazylii z żoną w listopadzie 1981 roku. Początkowo tylko w odwiedziny do stryja. Plany, tak jak wielu polskim emigrantom, pokrzyżował im wybuch stanu wojennego w Polsce. Dzięki pomocy tamtejszej Polonii zalegalizowali swój pobyt i zostali na stałe. Tutaj urodziły się dzieci państwa Kawalców. Lokal gastronomiczny oferujący polskie przysmaki pan Tadeusz założył w 1988 roku, ale przełomowy okazał się dopiero występ w brazylijskiej telewizji. Szybko okrzyknięto go Rei do Pierogi, królem pierogów.
Jeszcze nie wyszliśmy z programu tam, to już telefony zaczęły do nas dzwonić, że o pierogach, że tu jest kolejka aż na ulicy, думаю, 50 osób, 100 osób i wszyscy chcą pierogi. I to wracajcie jak najszybciej.
A pra levar? Tá bom. Então deixa eles e já serve.
I mimo tej pandemii, no jak to ty mówisz, sprzedajesz jeszcze pierogi? Ja myślę, że jeszcze następne co najmniej 35 lat, ja myślę tutaj właśnie <laughs> dla was sprzedawać te pierogi.
Pracuję cały czas w kuchni, robię pierogi, a król tylko sprzedaje je i nosi imię króla. Ja przyjmuję tutaj w sklepie klientów i właśnie mamy bardzo dobrą opinię odnośnie naszych pierogów, że pierogi są dobre, że pączki są smaczne i to mnie właśnie motywuje, żeby robić jeszcze lepsze pierogi i jeszcze lepsze pączki.
Ja bardzo lubię robić pierogów, bo wszyscy bardzo lubią i też kiedy mój kolega wiedzą, że ja jestem córka od król od pierogów, to zawsze: o, <laughs> bardzo lubię pierogów, znam i to jest bardzo fajne. Tak.